No siemano, siemano. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie kursor. O, tu sobie go zwiększymy. Widzimy sobie chodzi, nawet pod spodem, pod kamerką mi chodzi. Także tym kursorem pokażę Wam, jak zrobić to film na TikToka. Na przykład wgrywamy sobie, nie, może jednak, <laughs> a co tam niech będzie. Wgrywamy sobie jakiś filmik, no powiedzmy w normalnej takiej poziomej konfiguracji. O, mamy jakiś filmik, tu sobie wgrałem. I teraz tak, i musimy sobie sprawdzić w ustawieniach tryb wideo. Ja mam to ustawione właśnie tak jak filmuję, czyli 1080p 25 klatek. I to na TikToka jest źle, bo musi być ustawienie pionowe. Czyli zmieniamy sobie ustawienia własne, dodaj i widzimy, że teraz mamy te domyślne. Jak ja tu kurwa coś wstukam. 1920 na 1080 i format obrazu 16:9. No więc tego, czyli taki poziomy, ten obraz, który normalnie nagrywamy kamerką czy telefonem, tak jak tu widzicie. No i to jest źle. I musimy sobie tu zrobić taki TikTokowy, czyli poziomy. I tu zmieniamy. Odwrócimy to. 1080 tu damy, a tu damy 1920. I tu oczywiście proporcje też zmienimy na 16 i OK. To sobie damy na przykład tak hashtag TikTok. Hashtag nie jest konieczny, ale tak sobie nazwałem, żeby mi było później łatwiej znaleźć. I OK. I teraz mamy taki obraz, który jeżeli wgramy sobie jakiś plik pionowy, gdzieś tu miałem jakiś, o tu jest jakiś filmik jeden pionowy. Jeżeli sobie wgramy taki filmik pionowy, to on od razu jest w dobrym formacie, no prawie dobrym, bo też coś ma te boki, coś nie bardzo. W każdym razie każdy ten pliczek, czy to taki, czy to taki, musimy sobie go poprzemieniać, czyli zrobić tak, żeby był w pełnym tym okienku na pionowo. Jak to robimy? Wchodzimy na ten plik, później wchodzimy na filtry, dodajemy filtr. Jest to filtr wideo. Kuźwa, ciężko mi się z tym steruje. No ale dobra. Size, Position and Rotate. To jest kluczowy dla nas filtr. I widzimy teraz tak, możemy sobie tu zmienić rozmiar taki gotowy, żeby był taki jak chcemy, albo po prostu sobie rozciągamy to okno. Widzimy oczywiście, że w tym oknie pionowym nie zmieści nam się cały ten kadr, tylko część tego kadru, tak? Czy ja w ogóle dobrze ustawiłem?
Jak sprawdzić ustawienie? Eksport bierzemy. No i tu coś oczywiście źle ustawiłem, bo tu ma być 9 na 16. Albo nawet możemy przepisać ten format. Właśnie coś mi się tu nie zgadzało. Nawet możemy sobie przepisać ten format, który tu jest i będziemy mieli teraz dobry format. Ok, ale to zaraz, zaraz, co tu ja sprawdzałem teraz? Eksport sprawdzałem. No to eksport nie. Tylko ustawienia jeszcze raz. Tryb wideo własny. TikTok remove. Usuniemy sobie tego TikToka. Ja chyba coś musiałem źle ustawić tam. I jeszcze raz sobie ustawienia, tryb wideo własny, dodaj. Dzięki temu trochę się przedłuży. A, tu wziąłem szóstkę, a nie dziewiątkę i dlatego to się źle było. No. Widzicie? Błąd. Dzięki błędowi też się można nauczyć. Sam źle zrobiłem, sam źle zacząłem. No ale widzicie, źle zacząłem, źle ten i dlatego ten obraz był węższy. Ale to wszystko jest ku waszej nauce. Ja też się uczę. O, i teraz mamy lepszy obraz. I teraz jak sobie weźmiemy to w pionie, no to jest zajebiście już, no. I możemy sobie już, tu nie musimy żadnego dzięki temu filtra dawać, a tu po prostu możemy sobie tym regulować, tym filtrem, który tu wgraliśmy, czyli Size, Position and Rotate. I o, nawet sobie myszką możemy, mówiłem, a eksport. No i eksport Advanced musimy sobie wziąć, najlepiej sobie Advanced wziąć, sprawdzić, czy to jest ok. I kodek oczywiście też może być taki MP4, tak jak normalnie na YouTube'a dajemy eksport i sobie tam, nie wiem, coś sobie tam piszemy, TikTok na przykład, jakiś tam, nie? No i już mamy to. Ok, zapisujemy. Gdzie ja to zapisałem w ogóle? No dobra, niech będzie tu. Nagrywki, ok. I teraz się nam eksportuje. Później możemy sobie wejść. No trochę to trwa. No dobra, mamy już. I teraz tak prawym przyciskiem pokaż w folderze, od razu sobie wchodzimy tam, gdzie to jest, żeby nie szukać dwa razy. I mamy już na TikTok filmik. Tu jakieś drzewko, ale już format jest tak jak trzeba, tak? Żeby sprawdzić. No, widzimy tu, tam się coś z kuchni, jakaś zajawka. I tak, możemy sobie sprawdzić. Prawym przyciskiem właściwości, szczegóły.
I mamy tak, no trochę za niską przepustowość dałem, bo te filmy trochę w lepszej są przepustowości, no ale dobra, nieważne w sumie. Szerokość klatki 1080, wysokość 1920, czyli format TikTokowy zaliczony. I to tyle na dziś.